Jak długo, Panie, mam wzywać pomocy, a Ty nie wysłuchujesz? Wołam do Ciebie na pomoc, a Ty nie wysłuchujesz. Dlaczego ukazujesz mi niegodziwość i przyglądasz się nieszczęściu? Oto ucisk i przemoc przede mną. Powstają spory, wybuchają waśnie. Czy masz takie chwile, kiedy wołasz Boga na pomoc, a wydaje ci się, jak gdyby milczał, był nieobecny? Jaka sytuacja w twoim życiu najczęściej prowokuje cię do tego, aby krzyknąć do Boga tak jak prorok Habakuk, na pomoc? Czy czujesz się wtedy wysłuchany? Czy raczej wydaje ci się, że Bóg nadal milczy? Posłuchaj, co Bóg w podobnej sytuacji odpowiada prorokowi. I odpowiedział Pan tymi słowami. Zapisz widzenie, na tablicach wyryj, by można było łatwo je odczytać. Jest to widzenie na czas oznaczony, lecz wypełnienie jego niechybnie nastąpi. A jeśli się opóźnia, ty go oczekuj, bo w krótkim czasie przyjdzie niezawodnie. Oto zginie ten, co jest ducha nieprawego, a sprawiedliwy żyć będzie dzięki swej wierności. I zobacz, że Bóg obiecuje ostateczne wybawienie, ostateczną sprawiedliwość i porażkę tego, który jest nieprawy. Zauważ też, że sprawiedliwy żyć będzie dzięki swej wierności. Jeśli chcesz żyć, bądź wierny, bądź wierna, czasem pomimo wszystko. Apostołowie prosili Pana, dodaj nam wiary. Pan rzekł, gdybyście mieli wiarę jak ziarnko gorczycy, powiedzielibyście tej morwie, wyrwij się z korzeniem i przesadź się w morze, a byłaby wam posłuszna. Uważasz, że nie masz wiary, że nie potrafisz przejść ponad swoją obojętność, zwątpienie? Proś razem z apostołami, Panie, dodaj nam wiary. I zauważ, że Bóg nie oczekuje od ciebie wielkich rzeczy, oczekuje, aby twoja wiara była jedynie jak ziarnko gorczycy. Była wręcz minimalna, bo nawet taka wiara może dopuścić Boga do głosu i sprawić, aby zadziałała Jego moc, nie twoja. To ziarenko wiary jest małe i może nic nieznaczące w oczach świata, może nic nieznaczące nawet w twoich oczach, ale w tym ziarenku jest ukryta wielka moc. To jak ziarno gorczycy może stać się wielkim drzewem, tak twoja wiara może przemienić nie tylko twoje życie, ale wszystko wokół.
Nawet lekko uchylone okno przepuszcza promienie słońca, które mogą oświecić cały pokój. Wiara, która wydaje się nikła, może wpuścić w twoje wnętrze łaskę Bożą, która oświetli twoje wnętrze. Prośmy zatem dziś z apostołami o wiarę, choćby tak małą jak to ziarenko. Jeśli ją wzbudzimy, nic już nie będzie takie samo. Na tą dzisiejszą niedzielę niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Trwajmy w Chrystusie.